Witam wszystkich widzów. Tym razem z mojej kieszeni, bo po ostatnim moim zimowym biwaku w cyrkach z GoPro, pomimo pełnych baterii następnego dnia, postanowiłem, że dzisiejszy odcinek rowerowy będzie trochę inaczej nagrany. Czyli nie, nie użyję zawieszenia tutaj na klatę, tylko po prostu będę trzymał GoPro w ciepłej kieszeni i mam nadzieję, że nie będzie problemów. Także plan na dzisiejszą przejażdżkę jest taki, żeby przejechać się do opuszczonego ośrodka wypoczynkowego. Byłem już tam, także wiem, że są takie fajne domki, wersalki, nawet stoły. Że będzie mega gościna, wypijemy kawę. No i to wszystko. I powrót do domu. Także zapraszam do oglądania.
Patrz, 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 patrz.
Czy panu już też doskwiera zima? Bo mi jeszcze nie. Jak ktoś mnie śledzi na Stravie, słusznie zauważył, że od stycznia trochę mało aktywności było. Że czas ruszyć cztery litery i zacząć jeździć, bo po tej dłuższej przerwie widzę, kondycja mi dosyć solidnie spadła. A w tym roku dwa ultramaratony przede mną. Wanoga i Wisła tysiąc dwieście. Ja się pytam, gdzie jest ta kondycja.
Ale podjechałem. Jak słusznie zauważyliście, jadę krótkim odcinkiem szlaku Świętego Jakuba, który właśnie przebiega przez moje okolice. Telefon oczywiście mam w kieszeni po ostatnich ekscesach. No i chcę zobaczyć na mapie, gdzie jest ten opuszczony ośrodek, bo coś mi się zapomniało drogę do niego. No ktoś to trzymał kamerkę w buzi. <laughs> To nie jest dobry pomysł. Ale szlak jest troszkę średnio przejezdny.
Klimatyczna jadalnia. A teraz jestem na ośrodku wczasowym P T T K Bachotek. Znalazłem jakąś dziurę w płocie. Także myślę, że bez problemu przejdę. Tu są wersalki. Jest nawet lodówka.
Czyli domek już sobie wybrałem. Powiedzmy, że najmniej zdewastowany. I robimy sobie kawkę. Troszkę przemarzłem. W ogóle chyba tą torbę to całą odepnę. Będę pojedynczo nosił. A przynajmniej możecie zobaczyć, jak szybko odpina się torba jackpacka. Tada! Trzeba ściągnąć. Tu taki patent. Butlę gazową zawinąłem w skarpetę po prostu taką grubszą. Bo przy niskich temperaturach po prostu taka kuchenka, taka wydajność takiej butli jest po prostu niższa. Gaz jednak potrzebuje taką temperaturę powyżej zera. Dobra, idziemy na stół, bo na tej wersalce może być niestabilnie. Trochę mi się wysypało. Ale to nic. Wiatr dmuchał mi w płomień. Zapomniałem, że dorobiłem się takie osłony. Właśnie ją rozstawię. Teraz żaden wiatr mi nie straszny.
No i standardowo jak na tego typu wyprawach zapomniałem kubka. Ale dobrze, że mam termos. Także wypijemy sobie kawkę z termosu. No i mleczko. Kawa to tylko z mlekiem. Nie pytajcie, od czego to butelka. Ale siekiera. Do domu będę jechał dwa razy, dwa razy szybciej. Może ktoś powie, że to jest mało optymistyczne miejsce na kawę. Ale ja lubię takie klimaty. Że ja już dopijam swoją kawę i lecę do domu. A tobie dziękuję, że dotrwałeś do końca. I zapraszam na kolejne filmy. Na razie. Chciałbym jeszcze na sam koniec podziękować patronom kanału, których jest naprawdę, no, pff, no, ja jestem sam zaskoczony, że aż tyle osób chce mnie wspierać. Dzięki Wam yy, będę w stanie kupić sobie teraz Wahoo, gdzie osiemdziesiąt sumy, osiemdziesiąt procent sumy, czyli tysiąca złotych, to są Wasze wpłaty. Także szczere dzięki dla Piotra C, Bartłomieja D, Elektryk, Wojciech P, Michał S, Krzysztof D, Ewa P, Maksymilian, Krystian B, Maciej S, Maciej O, Ireneusz P, Krzysztof S, Maciej O O, Maciej O był dwa razy. Paprak i Kuba Z. Połowa z tych osób to jakby ponowne wpłaty, że naprawdę mm, wielkie dzięki. Ja jestem w szoku cały czas, za każdym razem jak wskakuje nowy patron. Słucham? Tobie też jest zimno? Trzeba jeździć na rowerze, to się trochę rozgrzejesz.